Szczęść Boże, kochani. Tydzień mija szybko, czy minął szybko. Witamy Was, Święty Roch i ja. Tak jak obiecałem, mniej więcej raz w tygodniu, w weekend będziemy się spotykać. Dzisiaj trochę późno już, ale no właśnie, jutro nie będzie kiedy. Trochę szykuję się na takie rekolekcje Ruchu Rodzin Nazaretańskich, na wyjazd kilkudniowy, dlatego też może w przyszłym tygodniu nie tak w weekend się ukaże nasz filmik, ale może dzień, dwa po weekendzie, dlatego też nie denerwujmy się. Ale właśnie ważne, żeby uświadamiać sobie tę prawdę, że Święty Roch jest tym, który wokół siebie gromadzi ciągle, ciągle nowych ludzi. Dzisiaj też była grupa osób, pielgrzymów, yy, która chciała odwiedzić nasze sanktuarium, pomodlić się za zdrowie własne i swoich bliskich. Czy Święty Roch gromadzi, Święty Roch działa? Powstaje pytanie, czy ty jako ten, czy ta, która te filmiki śledzisz, próbujesz jakoś tutaj wspólnie z nami, czyli ze Świętym Rochem i ze mną być, rzeczywiście też swoim znajomym jakby polecasz osobę świętego Rocha, polecasz ten patronat w chorobach, w trudnościach. Przecież tych chorób jest mnóstwo, ciągle, ciągle słyszymy, że ten czy ów choruje, ten czy ów ma strasznego raka. Ja też modlę się, modlę się teraz za Anię, która ma takiego dużego raka mocnego, ale ja też miałem, dlatego też ufam, że Święty Roch jakoś ją wesprze. Modlę się za dwóch chłopców, którzy mają problemy właśnie z odpornością. Modlę się za inne osoby, które są mi tutaj co jakiś czas polecane. Dzisiaj właśnie też spędziłem u Świętego Rocha kilkadziesiąt minut, by właśnie przygotować się też tak duchowo, wewnętrznie na wyjazd rekolekcyjny w góry. I myślę, że Pan Bóg nas będzie jakoś tam, będzie nam towarzyszył, będzie nas wspierał, będzie swoją wolę tutaj realizował, bo to jest ważne, żeby właśnie Jego wola się działa, a nie, a nie nasza. A więc zachęcam serdecznie do, do tej aktywności apostolstwa, żebyśmy właśnie zachęcali świę-, do y, zauważenia Świętego Rocha właśnie w tych, tych chorobach, bo wydaje mi się, że wielu z Was jakoś tak tego tematu za bardzo nie, nie podejmuje.
No właśnie, kochani, dzień za dniem płyną szybciutko. W najbliższy piątek tutaj u nas w sanktuarium kolejna droga krzyżowa dla chętnych, a za dwa tygodnie już kolejne spotkanie u świętego Rocha wieczorne, gdzie przychodzi już coraz, coraz więcej ludzi, bardzo dużo ludzi przychodzi, za co jestem Panu Bogu Świętemu Rochowi wdzięcznym. Dzisiaj też pierwszy piątek miesiąca. Odwiedzałem jak zwykle chorych w swojej parafii. Nas trzech księży jeździ do swojej zawsze tam grupy i ja też. Ja to jakoś tak, czy starzeję się, czy coś, ale tak długo siedzę, rozmawiam, próbuję jakoś tak, jeżeli można, to, to, to wysłuchać. I zwłaszcza lubię bardzo taką jedną, no, no babcię właściwie dziewięćdziesiąt parę lat, nie będę mówił ile, bo, bo po co, ale ponad dziewięćdziesiąt. Umysł niesamowicie trzeźwy, no fizyczny stan zupełnie niezły, sama mieszka, sobie radzi. Tam od czasu do czasu ktoś jej pomoże, jakieś zakupy zrobi. Sprzątać to naprawdę chyba tak nikt jej nie sprząta, oprócz mycia okien i wieszania firanek, ale czyściutko ma w domu. Bardzo jakoś tak schludnie. No i z nią zawsze jest taka fajna rozmowa, bo no trochę można porozmawiać o przemijaniu, o starości, o cierpieniu, o jakimś takim oczekiwaniu na, na koniec. Ja mówiłem, mówię zawsze o swoich doświadczeniach przemijania i choroby, ona o swoich. I tak jakoś ciągle przekomarzamy się, bo ona chce chociażby do czyśćca. Ja mówię, nie, nie można być minimalistą, trzeba chcieć do nieba, od razu do nieba, nie ma co o czyściec zahaczać. My jesteśmy za słabi, żeby w czyśćcu wytrzymać. A więc już tutaj lepiej przyjmować te wszystkie słab-, wszystkie problemy, wszystkie trudności jako, jako, jako czyściec, wszystkie trudne doświadczenia. I ufać, że Pan Bóg w miłosierdziu swoim jakby zapomni to, co byle jakie, jeżeli będę skruszony, że będę żałował, jeżeli będę miał świadomość, że no staram się, próbuję, a nie zawsze mi to czy tamto wychodzi, a może nawet niewiele mi wychodzi. Ale Pan Jezus jako ten pełen miłosierdzia na pewno spojrzy łaskawie na, na moje życie, na te wszystkie moje dzieła w moim życiu i, i przygarnie, i przytuli, i tam przeprowadzi przez tę granicę i wprowadzi mnie do jednego z mieszkań, które Ojciec dla mnie też i dla innych, dla nas wszystkich przygotował. A więc, kochani, ufajmy miłosierdziu Bożemu. Nie liczmy na własne zasługi, na własną doskonałość, ale ufajmy miłosierdziu Bożemu, bo to jest, to jest najważniejsze.
Bądźmy skruszeni, mówmy: Panie, nie jestem godzien. Właśnie, Panie, nie jestem godzien. Wtedy, kiedy przychodzą jakieś sukcesy, radości, to właśnie też sobie mówić: Panie, nie jestem godzien, żeby mieć świadomość, że to jest Jego dar, że to jest Jego, Jego dzieło, że to jest Jego owoc. A nie: Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie. Właśnie, ale powiedz tylko słowo, a zbawisz mnie właśnie. Swoim słowem mnie zbawisz, bo ja nie jestem godzien. I o to, święty Rochu, proszę Ciebie dla siebie, dla tych, których odwiedzam w każdy pierwszy piątek i dla nas wszystkich, którzy słuchamy. Panie, nie jestem godzien i ufam, że Ty mnie zbawisz na bazie mojej skruchy, mego żalu, mojego uniżenia. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwalebny święty Rochu, świecki pielgrzymie w Europie, zarażony, uwięziony, lekarzu ciał prowadzący ludzi do Boga, wstawiaj się za nami i wybaw nas od udręk cielesnych i duchowych. Święty Rochu, módl się za nami. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. To dzięki, kochani, za tę wspólną, za te wspólne chwile tu spędzone. Cieszę się, że znowu mogli, mogliśmy być po tygodniu. Przypominam, że w przyszłym tygodniu możemy się nie spotkać w weekend, może to być dzień, dwa po weekendzie, ale filmik prawdopodobnie będzie, o ile, o ile Pan Bóg taką ma wolę. A ufamy, że, że tak, że chodzi mu niewątpliwie o rozwój kultu świętego Rocha. Dlatego też myślmy o tym, zastanawiajmy się, propagujmy, mówmy, jakby zwracajmy uwagę, że święty Roch naprawdę jest skutecznym patronem w chorobach, które trawią nasze ciała i nasze dusze. I na taką walkę o kult, czy o szerzenie kultu świętego Rocha. Przyjmijmy błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Błogosławmy Panu Bogu, niech będą dzięki. To dzięki, dzięki serdeczne. Do zobaczenia za kilka dni. Szczęść Boże.